W instalacjach elektrycznych bardzo ważną rolę pełnią również tak zwane puszki elektroinstalacyjne. I to jest przykład puszek elektroinstalacyjnych. Macie różnego rodzaju kształty. Macie również typ mocowania tych puszek. Mogą być puszki podtynkowe, które muszą mieć przed włożeniem wywiercone, musi być odpowiedni otwór, w który wkładacie taką puszkę. I są też puszki natynkowe, które są mocowane do ściany przy pomocy tutaj kołków na przykład. Tu widzimy, że ta puszka jest, tutaj mamy gumowe takie wejścia i to jest, są różnego rodzaju puszki do różnych zastosowań. Na przykład ta może być użyta na przykład w środowisku, gdzie może być dużo wody. Tutaj stosuje się specjalne dławiki, o których opowiem w następnych wideo, i wtedy przewód jest chroniony i te połączenia, które są w środku w tej puszce, są chronione przed wpływem wody. Tutaj macie kolejny przykład <clears throat> puszki połączeniowej. Przykrywka specjalna zakrywa to i taka puszka na przykład znajduje się pod tynkiem w ścianie. Tutaj macie przykład puszki do płyt karton gipsowych, bardzo popularnych, jeżeli używacie takich płyt. A tutaj macie zwykłe puszki, takie na przykład do betonu, stosowane w instalacji. Zwróćcie uwagę, różnią się one długością, średnica oczywiście. Tutaj mam 66 cm, 60 mm. <clears throat> No tak jak mówię, no, chciałem Wam pokazać, ponieważ niektórzy nie wiedzą, co to puszki są elektroinstalacyjne. Jak idą do sklepu, to nie wiedzą, jak je wybrać. Pod wszystkimi gniazdkami, włącznikami światła macie właśnie takie puszki i wtedy za pomocą tych śrubek możecie sobie zamocować ten włącznik światła lub gniazdko. Tak jak mówię, chciałem Wam pokazać w tym krótkim wideo, ponieważ oprócz przewodów elektrycznych, włączników, gniazdek i w ogóle aparatury modułowej w Waszej rozdzielni potrzebujecie również, żeby chronić połączenia elektryczne, które znajdują się w Waszej instalacji elektrycznej przy pomocy takich właśnie puszeczek. Oczywiście one mają charakterystyczne otwory, które sobie usuwacie w miarę jak ta puszka ma być zainstalowana. Zwróćcie uwagę, to są specjalne miejsca takie. Tak samo tutaj jak do karton gipsu ma być zainstalowana taka puszka, więc tak jak mówię, w zależności od zastosowania poproście sobie w markecie budowlanym najlepiej, czy ogólnie elektryk powinien wiedzieć i powiedzieć Wam, jakie puszki w określonym zastosowaniu muszą być użyte. Więc to wszystko w tym krótkim wideo. Do usłyszenia. Trzymajcie się, hej.